Witajcie w środę o poranku. Jak widzicie, mamy senny dzień. Tu jest jeden wałkoń na mojej chuście nowej. Tu jest drugi wałkoń na podłodze, miska pusta. <laughs> Pieski czekają na jedzenie. Jakie to smutne, kiedy człowiek pije pierwszą kawkę o 15, wstał o 11, bo zaspał. Trzeba wypić drugą kawkę i <laughs> ruszać do dnia. Oj, dzisiaj jest naprawdę śpiący dzień w lusiowym świecie, a kawka pusta. Bardzo pusta. Śruba, przędziemy? Przędziemy. Zaczynamy. Tutaj fiolecik. Ruszamy z fiolecikiem. I dzisiaj zacznę od pozytywów. W update'cie z Gara, to znaczy update'cie z kołowrotka. Jak widzicie, przędę tutaj wełenkę Shetland. To jest ta jaśniejsza i wychodzi bardzo przepiękny kolor. I ten przepiękny kolor również mam na rękach. Całe ręce, to jest prawa, to jest lewa. Całe ręce mam zafarbowane. A niby już woda wypływała biała i czysta i w ogóle, więc no jestem trochę nie tyle przerażona, ale nie wiem, co z tego udzieragać i na pewno to będzie <laughs> fioletowo-fioletowe. W razie czego, gdyby coś zafarbowało, to żeby nie było tego widać. No na pewno nie będę tego łączyć z białym kolorem. I jest to chyba najpiękniejszy <laughs> kolor, ale też najbardziej wymagający i najbardziej nieokiełznany, bym powiedziała. No dobrze, to ściskam Was i do zobaczenia. O tu, widzisz? Cześć, witajcie. Mam takie poczucie, nie wiem, czy zobaczycie to na filmie, ale że przędąc leci dym. Może tak spróbuję. Nie wiem, czy w poprzednim filmiku widzieliście. Postaram się pokazać to jeszcze raz, jak brzoza dymi. O, widzicie tutaj na tle zielonego listka. To niestety nie jest za bardzo mocny efekt, ale trochę widać, jak się unosi taki... O, nie wiem, czy widzicie, ale jest... Im szybciej przędę, tym bardziej widać taki jakby dym. Tu możecie widzieć na liściach. I mam wrażenie, że brzoza używana jako... O, tutaj już bardziej zadymiło. Jako podpałka, szczególnie kora brzozy, za pomocą tarcia może jednak troszkę dymić i może to wcale nie jest Dziwny ten efekt łatwopalności. Staram się pokazać wam strzałką, w których momentach on dymi i gdzie, <laughs> bo to jest bardzo ciekawe i tak uprzędłam trochę. Na szczęście wełna nie jest łatwopalna, więc o tyle, dlatego podejrzewam, nie mamy pożaru tutaj, ale jest to bardzo ciekawy efekt, którego w ogóle nie przewidywałam. I naprawdę wzięłam Bartka, żeby poczuł, czy czuje swąd palonej wełny. I tak, czuć swąd palonego włosa, oprócz tego, że czuć fantastyczny zapach brzozy. I ten zapach brzozy jest przepiękny, ale również czuć taki zapach palonego włosa. No ciekawe, ciekawe. Nawet jakoś to się przędzie. Wcześniej bardziej mi dymiło, może teraz przędę w jakiś, nie wiem, spokojniejszy sposób. Tu, jak widzicie, mam fioletowe palce i bardzo brzydkie. Ja uprzędłam dwa bobiny takie małe, niecałe drzewa kempeszowego. Umyłam ręce i nadal jestem fioletowa. Tu mogę wam pokazać dwa moteczki, które uprzędłam. To jest ten ciemniejsza baza Finish i to jest jaśniejsza baza Shetland. I to są dwa takie ładne kolorki. Tak jak Shetland się przędło super i było to takie miłe doświadczenie i bardzo szybko uprzędłam ten motek Shetlandu i była to czysta przyjemność, oprócz zafarbowanych palców. O tyle finish przędło się bardzo trudno, ponieważ finish ma dłuższy włos, co samo w sobie jest trudniejszym przędzeniem. W sensie samo w sobie sprawia, że trudniej się przędzie. A druga kwestia jest taka, że wydaje mi się, że włóczki z długim włosem dużo łatwiej się podfilcowują. To jest moje prywatne zdanie, nie traktujcie to jako wiedzy książkowej. To jest, mi się wydaje, że tak jest, przynajmniej z moich obserwacji na 4 włóczkach tak się stało. I w związku z tym ono jest bardziej skompresowane, to runo, ta wełna, i też jakby trudniej się je otwiera, dużo trudniejsze przędło. Ja teraz spróbuję zrobić tak, że kawałek uprząść dwoma kolorami, albo może jednym kolorem. Nie, chcę uprząść mały kawałek dwoma kolorami, żeby zobaczyć, jak ze sobą grają, a potem prawdopodobnie coś wymyślę. Jeszcze nie wiem co. Także na razie tutaj zrobię właśnie takie szachumachu z dwojeniem.
No nic mi dzisiaj nie wychodzi. Nie wychodzi mi to zdwajanie. Coś jest nie tak. Albo nie wyjdzie mi przed kamerami. Ale chciałabym wam pokazać, to zdejmę szpulkę. Chciałabym wam pokazać, jak wygląda ta zdwojona przędza. Spróbuję ją zsunąć troszeczkę, żebyście lepiej widzieli. Tak wygląda zdwojona szpulka. Ona ma taki bardzo ładny i ciekawy kolor. No, wygląda to całkiem nieźle. Spróbuję. Nawet mogłabym ją zdjąć, ale no o, pokażę może tak. To jest kolor, tak jak wygląda ten. Co prawda to jest 4 nitki tutaj mamy, ale widzicie, jaki ładny uzyskany jest kolor. Pokażę wam zdwojoną nitkę. Ona jest co prawda dosyć cieniutka, ale może pokażę ją. Zdwojona nitka jest troszeczkę cieniutka, ale zobaczcie, jak ładne i delikatne jest to połączenie kolorystyczne tych dwóch przędz i myślę, że to by było całkiem... Ta przędza byłaby całkiem wytrzymała, bo mamy tutaj połączenie z jednej strony miękkiego Shetlandu, to znaczy dla mnie miękkiego, normalne <laughs> osoby pewnie by powiedziały, że to sierściuch, ale Shetlandu, który jest bardziej miękki i finisza, który ma długi włos i no tutaj akurat całkiem nieźle skręciłam te dwie nitki i wydaje mi się, że to by było bardzo piękna przędza, akcentowy kolor. Bardzo ma delikatne i subtelne połączenie. No niestety dzisiaj mam kiepski dzień, o którym zaraz wam powiem dlaczego. Stąd nie będę przewijać <laughs> dalej, tylko po prostu pójdę spać dzisiaj, ale możecie zobaczyć to, jak te kolory się bardzo ładnie układają. Ten odcinek może nie będzie obfitował w jakieś bardzo dla was ciekawe elementy, <laughs> bo dzień był najpierw senny, potem bardzo smutny.
Chciałabym Wam pokazać, co wpadło w moje ręce. Mam dzisiaj imieniny. Obchodzę je głównie z rodziną i przyjaciółmi, więc nie są to takie oficjalne <laughs> imieniny. Znaczy oficjalnie nie obchodzę imienin, ale rodzina i przyjaciele mają specjalne miejsce w moim <laughs> serduszku, więc z nimi obchodzę, ale pomyślałam sobie, że kupię sobie z okazji imienin wydawnictwo Laine. To najnowsze wydanie. Bardzo mi się podoba i okładka, i wszystkie projekty, które znajdują się w środku. I też mam takie poczucie, że chyba zmienił się grafik, który składał <laughs> te teksty, bo zarówno logotyp Laine, jak i cała oprawa jest dla mnie dużo bardziej przyjazna niż we wcześniejszych wydaniach. Tu pokażę. Nie chcę Wam oczywiście pokazywać wszystkiego, co jest w środku, bo to jest zawartość magazynu. Są tutaj piękne projekty, tą spódnicę sobie na pewno zrobię. Ale mam wrażenie, że został wybrany inny krój pisma i sprawiło to, że ten magazyn mi się dużo lepiej czyta. Wydaje mi się, że też wydawcy zastosowali ciut większy rozmiar kroju pisma i to też sprawia, że dużo łatwiej się czyta. Piękne są, przepiękne jest to wydanie. Ma bardzo dużo, zobaczcie sobie na stronie Laine, ma bardzo dużo takich, moim zdaniem, <laughs> klimatycznych projektów. I tak jak obiecałam sobie, że w przyszłym roku będę dziergać tylko i wyłącznie, może nie tylko i wyłącznie z biblioteki, ale mam bardzo dużo wzorów w bibliotece i chciałabym je wykorzystać. Też pojawia się dużo fajnych darmoszek. Stąd, tak jak w tym roku troszkę ograniczyłam zakupy włóczkowe, głównie z tego powodu, że się nie mieszczę. I chciałabym to sprawnie przerobić. O tyle w przyszłym roku myślę, że czas się zabrać za wzory, które bardzo chcę wydziergać i które siedzą z tyłu mojej głowy od dawna. O, to jest jeden z moich ulubionych projektów. To jest wzór na chustę Agaty Mackiewicz, Amanity. I bardzo mi się podoba ta chusta, bardzo mi się podoba też wersja testerska Doroty. Dorota czaruje na drutach. Uważam, że ta chusta jest przepiękna i na pewno sobie ją wydziergam. Nawet nie wiem, czy nie z którejś z tych włóczek, które będę farbować i prząść. Zobaczymy.
Tak jak zawsze lubiłam wydawnictwo Laine, ale trudno mi się je czytało, tak tutaj uważam, że to wydanie jest pięknie złożone i dużo łatwiej mi się je czyta i jest takie subtelne. Dobra, pokazuję wam tą gazetkę nie pokazując, <laughs> tylko bardziej sama oglądając i no tak, i nie chciałabym robić tu reklamy, ale jestem bardzo, bardzo mi się podobają te wzory, które są tu zamieszczone. Wszystkie uważam, że to jest jeden z lepszych, o ile nie moim zdaniem najlepszy numer tego wydawnictwa i jest przepiękny i zamierzam zrobić wszystkie wzory z tej gazetki. To znaczy ja mam zawsze w planach bardzo dużo wzorów, a potem niewiele wychodzi. Ale może w przyszłym roku się bardziej skoncentruję i naprawdę zrobię wszystko. I nawet sobie taką spódnicę kupiłam w sklepie kiedyś. I myślę, że i ona się strasznie elektryzuje, bo oczywiście częściowo jest akrylowa, jeszcze wtedy nie sprawdzałam składów. Ale gdybym sobie taką z wełny zrobiła spódnicę, to byłoby super. Bardzo lubię ten krój. To jest taki krój. I to jest projekt Helgi i Zagar. Tak. Ale wszystkie te projekty są świetne. I też projekt na sweter Maxa Syra, czyli Max the Knitter. Zaraz wam pokażę. Gdzieś on mi się tu zapodział. Pewno go kojarzycie, bo on jest takim najbardziej chyba rozpoznawalnym wzorem z tego numeru. To jest taki sweter żakardowy. Już wam pokazuję. No, tu są już wzory. Gdzie on jest? Musiałam go przegapić. Ta kamizelka też jest świetna. Przepiękna jest ta kamizelka. Ja niestety tutaj siedzę w bardzo niewygodnej pozycji, bo testuję nowe ustawienie statywu, tak żebyście cokolwiek widzieli, ale tak. Piękna jest ta chusta Amanity Agaty. No, bardzo mi się podoba. I ta czapka, ten sweterek Fery Velamaki też jest piękny. W ogóle dużo klimatu ma to wydanie. Bardzo dużo w sobie takiego jakiegoś rękodzielniczego klimatu. Takiego, że nie jest to takie czyste. O ten mi chodzi sweter. No na pewno go kojarzycie.
To jest to najbardziej znane zdjęcie tego swetra i to jest Nightfall. Bardzo mi się ten sweter podoba. I zamierzam sobie, nawet nie wiem, czy nie skopiuję tych kolorów, bo są rewelacyjne. A drugie wydanie, które sobie zamówiłam, to jest Amirisu. I bardzo polowałam na to wydawnictwo. Na szczęście jest ono dostępne w sklepie Owczarnia. I skąd zamówiłam oba te wydawnictwa, bo bardzo lubię sklep Owczarnia. To też nie reklama, po prostu to jest miejsce, które lubię. I ten sweter z okładkowy mi się bardzo podoba. Oni mają... Amirisu ma bardzo ciekawe projekty. Zaraz spróbuję pokazać. Tu są też wywiady i zdziwiło mnie to, że jest bardzo dużo treści. Oczywiście są przepiękne zdjęcia. Widzicie, to ten wzór też bym sobie chętnie wydziergała. To mi się bardzo podoba. Chociaż prawdopodobnie ominęłabym falbankę. I to jest ten wzór, który mi się ogromnie podoba. Ale co mnie zdziwiło i zaskoczyło, że tu są też projekty na wzory, jak zrobić sobie własną torbę projektową. Co jest ciekawym pomysłem, że to łączy różne dziedziny i też jest tu wzór na coś takiego, o czym rozmawiałyśmy z Marysią Szkop. Żeby właśnie zaszyć różne włóczki, resztki włóczek i stworzyć też taką sobie taką kosmetyczkę. A nie, to jest, przepraszam, to jest ocieplacz do herbatki. Na czajnik. Także są tu bardzo, bardzo ciekawe projekty. Ten sweter mi się ogromnie podoba. I dla niego też kupiłam to wydanie. Tak jak bawią mnie <laughs> recenzje książek, znaczy recenzje magazynów, w których są tylko pokazywane zdjęcia wzorów, to właśnie coś takiego <laughs> wykonałam. I polecam, znaczy polecam, nie wiem czy polecam, ale to są moje jakby takie inspiracje, nie wiem czy inspiracja, to są moje <laughs> zachwyty małe. Pokażę wam też, jak urosła chusta. Od czasu, kiedy się ostatnio widzieliśmy, dostała dwa kolejne Te elementy. <laughs> Te dwa kolejne rzędy. Ja jestem taka trochę zdekoncentrowana i smutna, dlatego że dostałam dzisiaj wiadomość, że jedna z bliskich mi osób zmarła, co było, czego się troszkę spodziewałam, ale jednak to było pewnym zaskoczeniem dla mnie. Odcinki mogą być krótsze, może być tak, że będą rzadziej. Na pewno w sobotę nie będzie odcinka, bo jadę na pogrzeb. Także postaram się na miarę swoich <laughs> mocy sprawczych i twórczych dotrzymać obietnicy vlogmasowej, bo jakby przygotowywanie filmów daje mi dużo radości i dużo siły i dużo takiej sprawczości i poczucia w ogóle bardzo pozytywnych odczuć. Mam nadzieję, że widzimy się jutro. Nie wiem, czy widzicie. No, jutro postaram się lepsze światło przygotować, ale tu jest bardzo piękne, te brązy wychodzą. Też już kończę prawie pierwszy motek, więc mam co prząść, <laughs> że tak powiem. No ale też spróbuję poza kamerami zdwoić te malutkie moteczki, bo przy kamerze coś mi nie szło. I będę was informować. To do zobaczenia. To do zobaczenia. Pa, pa!